Czym jest ciemna noc duszy i jak przez nią przejść? Gdy wszystko się rozpada, byś w końcu mógł się przebudzić. Czy miałeś kiedyś wrażenie, że życie cię rozbiera? Warstwa po warstwie, kawałek po kawałku? To właśnie może być ciemna noc duszy. Wszechświat postanowił cię oczyścić z iluzji, ze złudzeń, z tego, czym nie jesteś ty. Termin pochodzi z szesnastego wieku, od świętego Jana od Krzyża, hiszpańskiego mistyka. Opisywał on stan, w którym człowiek traci wszystkie punkty odniesienia duchowe, emocjonalne, psychiczne. Znika poczucie sensu, znika Bóg, znika wszystko, co dotąd było ostoją. Współcześnie o ciemnej nocy duszy mówią między innymi Tolle Mooji, Gabor Maté. W ich ustach brzmi to znajomo, moment, gdy wszystko się wali, ale pod powierzchnią zaczyna się rodzić nowe ja. Czujesz, że życie straciło smak. Relacje się kończą albo wypalają. Praca, która kiedyś ekscytowała, teraz wywołuje pustkę. Medytacja jak rzucanie kamieniem w czarną dziurę. Modlitwa? Cisza. Wewnętrznie krzyczysz, po co to wszystko? I nie ma odpowiedzi. Albo jest, ale tak cicha, że ginie w szumie twojego bólu. Ale po co to wszystko? Bo dusza się nie zadowala powierzchownością. Bo przyszedł czas, by zobaczyć to, czego unikałeś przez całe życie. Twoje prawdziwe ja nie potrzebuje masek. Nie potrzebuje kolejnych afirmacji sukcesu. Potrzebuje prawdy. Surowej, bolesnej, ale wyzwalającej. I właśnie dlatego, zanim się odrodzisz, musisz umrzeć. Nie fizycznie, psychicznie. Umrzeć jako ego, które zbudowało to, kim myślałeś, że jesteś. Jak przejść przez ciemną noc duszy? Nie ma instrukcji, ale są znaki. Zatrzymaj się. Nie uciekaj. Ani w duchowość, ani w Netflixa, ani w kolejne związki. Zatrzymanie to akt odwagi. Bo gdy przestajesz biec, wszystko cię dogania. Właśnie o to chodzi. Pozwól sobie czuć złość, lęk, żal, bez sensu, pustkę. To nie są przeszkody, to drzwi.
Nie zamykaj ich, wejdź przez nie. Szukaj ciszy, nie odpowiedzi ebydzi. Nie musisz wiedzieć, dokąd to wszystko prowadzi. Twoim zadaniem nie jest kontrolować, ale zaufać, nawet jeśli zaufanie jest ostatnią rzeczą, na jaką cię stać. Miej wokół siebie wsparcie, tych, którzy potrafią z tobą być, gdy cierpisz. To może być terapeuta, przyjaciel, a czasem nieznajomy, który zada jedno właściwe pytanie: co może czekać po drugiej stronie? Nie obiecuję ci łatwiejszego życia, ale być może zaczniesz czuć więcej, zaczniesz widzieć więcej, zaczniesz być bardziej obecny. Naprawdę. Jako żywa, pulsująca świadomość. Kilka pytań, które warto sobie zadać. Co we mnie umiera, a czego tak kurczowo się trzymam? Kogo próbuję zadowolić, żyjąc nie swoim życiem? Kim jestem, gdy wszystko, co znałem, się rozsypuje? Czy to możliwe, że ten ból mnie budzi? Może to nie przypadek, że słyszysz te słowa. Jeśli jesteś w ciemnej nocy duszy, nie jesteś sam. Nie jesteś słaby. Nie jesteś zagubiony. Jesteś w trakcie świętej podróży. I nawet jeśli teraz nic nie ma sensu, zaufaj, że sens się dopiero rodzi. W twoim wnętrzu. W tej ciszy, którą wcześniej zagłuszałeś. W miejscu, gdzie boli najbardziej, ale gdzie też kryje się największe światło. Ten kanał to przestrzeń dla tych, którzy szukają prawdy, a nie tylko odpowiedzi. Dla tych, którzy czują, że świat, jaki znali, już im nie wystarcza. Dla tych, którzy wiedzą, że dusza też ma swoje etapy, że każde pęknięcie może być początkiem nowego. Subskrybuj, jeśli czujesz, że to miejsce może stać się Twoim drogowskazem w najciemniejszych nocach. Do zobaczenia w kolejnej podróży.